Se levaient nos partisans.
And just because he's human.
Anarchizm rodzi się na twoich oczach, w przejściach podziemnych, tanich blokach.
Idzie prawdziwa rewolucja anarchistów. Będzie anarchia. To, co jest, się zburzy, połowa ludzi wyginie, ale reszta będzie szczęśliwa.
Siema elo, siema elo, siema elo, siema elo, siema elo, Radio Anarchia. Dzisiaj przebijamy się przez ten anarchistyczny bełkot w sieci. Pierwszy okres pandemii był okresem wzmożonej aktywności ruchu anarchistycznego, działo się dość dużo, później to niestety zaczęło przycichać, ludzie zaczęli się zwyczajnie nudzić, nie wiedzieli, co ze sobą zrobić. Główną taką formą aktywności stały się wpisy na Facebooku. Także dość łatwym celem stał się Radio Anarchia. Jak wiadomo, Radio Anarchia jest portalem troszeczkę innym, troszeczkę bardziej specyficznym niż cała reszta. Znaczy cała reszta grupek facebookowych. Oprócz Radio Anarchia działają, znaczy działały przynajmniej, może jeszcze tam z 2, 3 podcasty dotyczące właśnie anarchizmu, że tak powiem szeroko pojętego, także na tym się skupmy. No. Skupię się dzisiaj na typie ludzi, którzy piszą tego typu teksty. Jaki to ma wpływ na ruch, jaki to ma wpływ na pojęcie anarchizmu, jaki to może mieć wpływ na naszą przyszłość. Pierwszy takim, który właściwie od samego początku coś do tego Radia Anarchia sapie, jest niejaki Sasza, który sam założył podcast Posłuchaj o anarchizmie. No i sam podcast Posłuchaj o anarchizmie jest bardzo fajny. Nie ma się co tam czepiać. Różne podstawy teoretyczne, szkoły myśli, wszystko bardzo fajnie zrobione, także do niego bardzo, bardzo zapraszam. No natomiast jeżeli mój podcast jest zupełnie inny, no to pojawiły się jakieś kontrowersje, pojawiły się jakieś zarzuty w stylu, na jakim ja mówię językiem, o czym mówię, czy leję wodę, czy nie leję. Natomiast od samego początku jest to taki pocisk, który wynika z jakiegoś takiego zagrożenia, że tak jakby moja racja jest najmojsza, o anarchizmie można mówić innym językiem, można mówić z językiem robotniczym, można mówić językiem prostym, po prostu adresować to do zwykłego, prostego człowieka, niekoniecznie tam do jakiegoś intelektualisty. No i takim głównym zarzutem było właśnie to, że podcast Radio Anarchia osłabia ruch anarchistyczny. Gdzieś tam na jakiejś grupie taki zarzut się pojawił, no to ja odpisałem po prostu, że chyba ty. Teraz na chwilę może dlaczego chyba ty. Sam podcast jest robiony naprawdę w bardzo takiej szczerej intencji. Chodzi po prostu o taki wstęp do anarchizmu, o to, żeby, przypuśćmy, jeżeli ktoś jest tym anarchizmem zainteresowany, no to może tam sobie zgłębić na ten temat wiedzę. Natomiast wokół tego podcastu wytworzyła się taka grupka jego przydupasów, którzy właściwie oprócz takich podstaw ideologicznych, oprócz dyskusji za wiele, że tak powiem, w życiu nie robią. No i tutaj jest dość ciężko i właściwie sama taka jakby definicja anarchizmu jest bardzo, bardzo spaczona. Niektórzy mówią, że ten anarchizm to jest ruch filozoficzno-polityczno-społeczny.
<laughs> No to tutaj nie wiem, czy się z tego śmiać, czy płakać. Ktoś następny mówi, że według niego ten ruch jest przyjazny dla otoczenia, przyjazny dla ludzi. Siema, jestem anarchistą, może poszedłbyś ze mną do kina? Może na łąkę pójdziemy na piknik razem, co? Wszyscy. Obejrzymy sobie serialik jakiś fajny, poczytamy, podyskutujemy, nie? I ja wam przedstawię wtedy tutaj anarchizm, jak to wygląda, jaki to jest fantastyczny ruch społeczno-polityczny, do którego was serdecznie, kochani moi, zapraszam. No i to tak to wygląda jakoś, nie wiem, no mi troszeczkę ręce opadają. Ruch przyjazny, <laughs> czy ruch, nie wiem jaki kurwa, to na pewno nie jest. Nie wiem, czy dzisiaj powiem o tym właśnie, jak według mnie wygląda koncepcja ruchu anarchistycznego, może to zrobię w następnym odcinku, natomiast właśnie jakieś takie dziwne sytuacje wytwarzają się koło portalu Posłuchaj o anarchizmie, no i to właśnie jest do niego zarzut, dlatego napisałem chyba ty, bo stary, no ale no to chyba ty osłabiasz ten ruch, kompromitujesz go przede wszystkim. Wygląda na to, że tutaj w tym anarchizmie to tylko trzeba wąchać kwiatki, czytać sobie i siedzieć na chałupie gdzieś. No wiadomo, że nie na skłocie, no bo tam się może coś stać. Także fantastyczna sytuacja. Obudził się też tutaj niejaki kolega z myśli anarchistycznej. No myśl anarchistyczna głównie zajmuje się właśnie tam jakimiś kopiuj wklej tam z różnych tam filozofów. No i właściwie też od 10 lat trwa i od 10 lat ten człowiek się nigdzie nie odzywał. Natomiast teraz też właśnie ma obiekcje związane właśnie z tym brakiem merytoryczności tutaj w tym podcaście. No i jest właśnie takie, i tu odczułem taką część wspólną z tymi dwoma portalami, że jakby czują się w ten sposób zagrożeni, że tak jakby jeżeli wchodzi jakaś nowa inicjatywa, niekoniecznie mówiąca o tym samym, no to wtedy pojawia się taki jakiś niezdrowy ferment, mogą się pojawić jakieś właśnie zarzuty. Oczywiście porad wiele, wiele porad, jak ja to mam robić, nie? Także to jest właśnie takie dość pocieszne. Także jeżeli ja mógłbym coś tobie doradzić, tak? Nie mówię tutaj o tych dwóch kolesiach, mówię teraz o tobie, jeżeli tego słuchasz, to na początek, jako pierwsze co słuchasz portalu Posłuchaj o anarchizmie, tam się wszystkiego dowiadujesz, od czasu do czasu czytasz myśl anarchistyczną, a później raz w tygodniu słuchasz Radio Anarchia, ponieważ Radio Anarchia mówi o tym mniej więcej, jak działać, jak się poruszać w świecie ogarniętym przez system, w jaki sposób tą wiedzę teoretyczną wykorzystać w praktyce. Tak? A Radio Anarchia mówi o anarchizmie w praktyce, o anarchizmie czynu, o tym właśnie, żeby ten anarchizm wprowadzać jakoś w swoje życie i do, że tak powiem, dyskursu społecznego i właśnie odzyskiwać tą przestrzeń publiczną, przestrzeń społeczną, tak żeby o tym anarchizmie było głośno, żeby się tego anarchizmu właśnie wszyscy właśnie bali, żeby on był zagrożeniem dla społeczeństwa, zagrożeniem dla systemu. Taka jest właśnie koncepcja tego Radio Anarchia. Także pierwszy punkt właśnie te dwa portale, które polecam. Potem nieskromnie polecam już portal Radio Anarchia.
No i teraz przechodzę już do drugiego i mam nadzieję ostatniego, chociaż chyba nie, punktu programu, to jest dziwne typy. Znaczy te dziwne typy to właściwie już od początku o nich mówię, natomiast tutaj właśnie takie dwa przykłady, no masz tam 20 parę lat, no tam wlepkę nalepiłeś, tam coś tam działasz, masz już jakieś grono znajomych, idziesz sobie tam gdzieś na rozbrat, no i nagle dyskusja wielka, nie? Co to jest to Radio Anarchia? Jak on tak może? Dlaczego on tutaj niektóre z naszych wad piętnuje? Czy tak wcale nie jest? My tutaj generalnie, to jest raj na ziemi. To jest po prostu najwspanialszy ruch na świecie. Znaczy ruch. Od razu przejdę do tematu ruch. No, żeby to był ruch, to trzeba się ruszać. <laughs> To trzeba zejść, że tak powiem, od punktu A przejść do punktu B. I tutaj właśnie jest ten problem, który ja głównie tam piętnuję w tym Radio Anarchia, tak? Że od punktu A do punktu B trzeba niestety się ruszyć, trzeba wyjść z domu. To jest bardzo skomplikowana sprawa dla niektórych, no przecież niektórzy leczą się z tego powodu też psychiatrycznie, że z tego domu słabo im się to wychodzenie, tak? Tutaj właśnie wzmacnia cię, Radio Anarchia wzmacnia cię psychicznie do tego, żebyś właśnie wyszła, wyszedł z domu, zaczął działać, zaczął wprowadzać to wszystko w ruch. Ten ruch w ruch. <laughs> No i tak trwa taka dyskusja, no i tam właśnie, co jest dość naturalne, jakiś tam starszy kolega powie, no nie, no ten Radio Anarchia to jest przerąbane, no przecież wiadomo, no to my jesteśmy najlepsi, nie? No i ten małolat wtedy sobie myśli, dobra, to ja teraz mu tam coś napiszę, ja mu teraz coś powiem, nie? No i głównie te wypowiedzi są takie, ale bełkot, co ty tam gadasz, przestań, ogarnij się. No dobra, no to ja wtedy mu tam coś tam próbuję odpisać, no ale gdzie, w którym odcinku, czy słuchałeś tego odcinka, posłuchaj następnego odcinka, coś. I tu właśnie jest problem, czy posłuchaj na przykład wykładu na temat tego Radio Anarchia, który tam udzieliłem w Wolnej Bibliotece, gdzie właśnie całą koncepcję radia wyżygałem, można powiedzieć. I tu już się okazuje problem, no bo tu właśnie <laughs> trzeba już wtedy wyjść ze swojej strefy komfortu i coś zacząć robić. I to już właściwie nie za bardzo niektórym pasuje. Przypuśćmy, jeżeli jest opinia, to jest bełkot, że tam mi się nie podoba, że to jest niemerytoryczne i tak dalej. To spoko, nie ma problemu z tym, ale właśnie no przypuśćmy, no jak to widzi druga strona, to już, żeby to poznać, to już jest to już nie za bardzo. No to już takie jest trochę głupie. To trochę wygląda właśnie jak z tą taką historią z IPN-u i że ta historia jest jedyna, że ona jest jedna, pewna i oprócz niej żadnych innych punktów widzenia nie ma. No i to jest takie właśnie nieanarchistyczne trochę, to jest takie bardziej polskie, takie bardziej cebulowe, że właśnie tu jakaś fama poleci, już, tu wszyscy, już, tu działają. Ja zresztą się spodziewałem tego, że tak będzie od samego początku, <laughs> nie? I to jest właśnie dość pocieszne. No i przypuśćmy następna sprawa, no, że właśnie nowo powstałe radio antykapitalistyczne. Od razu mówię, że radia antykapitalistycznego nie robię sam, robię go z paroma osobami. Jest bardzo fajnie, bardzo fajna forma rozwinięcia się, takiej samorealizacji. Natomiast fajnie, to co mi się bardzo podobało w tym radio, jak ono powstało. Ono powstało w ten sposób, że koleś mówi, ty, no ale no słuchaj, no może by to radio zrobić jako radio, nie jako taki podkaścik tutaj na YouTube. Ja mówię, dobra, nie? No i za pół godziny, dosłownie za pół godziny przysyła mi właśnie już tam linki do jakiegoś tam panelu i powstało radio. Radio powstało w pół godziny, nie było ani jednego zebrania, ani jednej dyskusji, ani jednej jakiejś rozkminy, nie było terminu zebrania, który nigdy się nie odbywa. Pomysł robimy, pomysł robimy. To właśnie jest to. Dlatego właśnie współpraca z komunistami, bo komuniści jako jedyni w ogóle mówią coś o rewolucji, przyznają się do rewolucji. Dlatego to jest bardzo fajna sprawa. No ale no oczywiście, no, że wiadomo, że od razu pojawiły się jakieś tam kontrowersje, jakieś tam sytuacje. Najbardziej rozśmieszyło mnie sytuacja związana z typem ze Stowarzyszenia Kursk. No, typ mówił tam w radio, że no, zajmuje się tam renowacją grobów Armii Czerwonej. No i teraz tutaj Armia Czerwona, nie? Jak oni mogli tam zagarnąć tym nasz biedny kraj, my tutaj powinniśmy ich pogonić, bo my nie lubimy ruskich. No z mojego punktu widzenia, no, jeżeli ktoś walczy z faszyzmem i poświęca swoje życie po to, żeby jakiś debil teraz mógł pisać na Facebooku, no to jakiś tam szacunek jednak się należy, tak? Temu przepuśćmy jemu grobowi, no te groby są niszczone. Tutaj u nas leży przecież kilkadziesiąt tysięcy tych osób, które za to miasto zginęło w różnych bitwach, tutaj były zacięte walki. No i wyobraź sobie, że jakiś tam małolat, tam 17-18 lat idzie, ginie gdzieś tylko po to, żeby ktoś mógł potem pierdolić jakieś głupoty na ten temat, jaka to Armia Czerwona zła. Zresztą wypowiedział się jeden również tam tajny współpracownik na ten temat. Przypuśćmy, że szefostwo Stowarzyszenia Kursk współpracuje, czy tam współpracowało tam z ABW, znaczy tam nawet ten typ mówił, że ABW się nimi interesuje, ale no nic nie może znaleźć, no bo oni tak naprawdę nie za wiele robią, ale to już właśnie było to, że już trzeba było tej audycji posłuchać i tu był właśnie problem, nie? Tu bardziej chodziło o to, o Stowarzyszenie Kursk, to, tamto, siamto, już ten, już idzie, poszło, jak tak można, nie? Także fajna sprawa, no. Tajny współpracownik, okazało się, że on po prostu zwyczajnie współpracował i z Falangą, i wcześniej tam z KPP, znaczy współpracował, donosił na nich, nie? Donosił właśnie, bardzo fajna sytuacja, człowiek, nie będę mówił nic na temat dłużej tego człowieka, natomiast tutaj nie o to chodzi. Chodzi mi po prostu o to, że no tutaj już musiałem niektóre fakty, że tak powiem, przypomnieć, bo to było w ogóle niedorzeczne, że człowiek ten ma w ogóle czelność jakąkolwiek się gdzieś wypowiadać, udzielać właśnie rad i właśnie jeden z drugim myśli, że skoro zna tam jakichś dwóch czy trzech typów z rozbratu, nie, chodzi tam na koncerty, pije piwo, dwie, trzy wlepki powiesił czy coś, no to on już jest wielkim wodzem, on już może porad udzielać.
Słynna moja rozmowa tutaj z jednym kolegą, który właśnie mówi mi, żebym ja się tutaj niedługo nie wypalił czasem, bo takie nowe projekty będą naprawdę szeroko negowane i zdaję sobie sprawę, muszę sobie zdawać z tego sprawę, że no to ja sobie zdaję sprawę, kurwa, bo <laughs> już jakiś czas, że tak powiem, tutaj jestem i co kolejny projekt zawsze jest przypierdol, zawsze musi być przypierdol, ale właśnie jeżeli coś nowego powstaje, to to jest zagrożenie dla tak zwanych starych włodarzy, nie? Dla tych 150 wodzów, każdy się naczytał o tym i wymarzył po prostu, że on będzie nowym tutaj wodzem rewolucji, wodzem anarchii. Także właśnie są też takie typy, które myślą na przykład, że no ja tutaj teraz napierdolę na to Radio Anarchia, a potem pójdę sobie na rozwrot, ale mu powiedziałem, ale mu pocisnąłem, o ja, ale tam zrobiłem szumu, nie? No to... No nie, no ty teraz to jesteś gość, stary, to chodź, damy ci wlepki za darmo nawet, gazetkę tam jakoś, sprzedasz se potem, także teraz jesteś już naprawdę nasz, nie? Swój chłopak jesteś po prostu, już pocisnąłeś Radio Anarchia, nie? No i tak to właśnie jest, no. Dlatego tutaj moja reakcja jest dość ostra, są to ludzie, których mniej więcej znam, że tak powiem, przypomnienie o tym, co ty wniosłeś do ruchu, budzi kontrowersje, czasami budzi jakąś tam agresję, niemoc właśnie wśród tych osób, no ale no niestety, no ja w swoim środowisku nie będę tolerował tajnych współpracowników ABW, koniec, kropka, no chyba to jest logiczne. Także Radio Antykapitalistyczne zajmuje się właśnie różnymi kontrowersyjnymi sprawami, znaczy kontrowersyjnymi, no kontrowersje wzbudzają ci, którzy wywołują kontrowersje, tak, no bo my po prostu jesteśmy sobą, my po prostu działamy tak, jak nam się podoba i tam czasami są jakieś konstruktywna krytyka dotycząca techniki, no jakich my zapraszamy gości, no to to już jest zupełnie typowo nasza sprawa. Przynajmniej ja jestem takim człowiekiem, który słucha ludzi z różnych stron, różnych poglądów, po to, żeby wykrystalizować swoje poglądy, tak? Nie ma, tak jak na przykład ktoś tam powiedział, że nie ma jednego anarchizmu, znaczy no, są tam podstawy, w które przypuśćmy ja wierzę, są to bardzo, bardzo proste zasady, natomiast te wszystkie szkoły anarchizmu, jakieś tam nurty różne, no to fajnie sobie o tym poczytać, ale no mnie za bardzo to nie interesuje. Dla mnie ten anarchizm jest jeden jako ruch, no o tym, że to jest ruch, to już mówiłem wcześniej, jako właśnie taka wspólna jedność, zupełnie takie ludzkie postawy dla mnie się w nim liczą, właśnie jak otwartość, serdeczność, szczerość właśnie, no też kwestionowanie różnych sytuacji, mówienie właśnie głośno o tym, co mi się nie podoba, co chciałbym zmienić, jakieś takie właśnie sianie trochę, tak, że tak powiem, do takiego tego bezpieczeństwa, co po niektórych zachwianie jest dla mnie jak najbardziej sytuacją normalną. Ja staram się kontrowersji nie wzbudzać, natomiast no, jeżeli mówię głównie o tych rzeczach, które widzę, które się zdarzyły, które się zdarzają, nic nie wymyśliłem jeszcze, żadna fantazja mnie jeszcze nie poniosła tutaj. Bardzo ciekawą sprawę też słyszałem o tym, że przypuśćmy Front Antykapitalistyczny, skoro się nazywa FA, a Federacja Anarchistyczna też się nazywa FA, no to przypuśćmy Federacja Anarchistyczna może mieć pretensje do Frontu Antykapitalistycznego, że się on nazywa też FA. Oczywiście od razu mówię, że to jest po prostu zwykły przypadek, tak? Tutaj nie ma Nie ma za bardzo tam jakiegoś, nie wiem, że my przypuśćmy, tu chcemy być nowym FA czy coś w tym stylu, chociaż faktycznie działamy tak, jak działało kiedyś FA, Federacja Anarchistyczna, czyli koordynacja działań właśnie jako międzymiastówka, również działam jako międzymiastówka, koordynujemy działania, wspólnie robimy, przypuśćmy, w tym samym czasie akcje plakatowe, akcje tam sprayowo-wlepkowe, takie rzeczy właśnie. Tylko w ten sposób na razie działamy, zobaczymy, jak to pójdzie, jakim to pójdzie kierunku. Natomiast faktycznie FA, czyli ta Federacja Anarchistyczna, robiła podobnie. Jeszcze parę lat temu wyglądało to w ten sposób. Właściwie ta koncepcja działania bardzo mi się podoba i rzeczywiście możliwe, że ją trochę tutaj odgapiamy. A chodzi o tą koncepcję, że przypuśćmy jest jedno wezwanie do działania w tym i w tym dniu. Nie? W każdym mieście, w każdej tam wiosce, gdzie to Federacja Anarchistyczna działała, odbywały się akcje, one były skoordynowane, one były na ten sam temat i to miało jakąś siłę, jakąś wartość w tym momencie, tak? No bo tak jak wiadomo, no, kto ma więcej, ten ma rację, przynajmniej tak stwierdzi to zjebane społeczeństwo. My próbujemy działać podobnie, odbywały się tam dwie, może trzy takie właśnie akcyjki w różnych częściach kraju, w różnych miastach, dotyczyły tego samego tematu, o tej samej godzinie, czy tam w tym samym dniu były robione akcje, żeby to po prostu miało jakiś taki większy zasięg. No i tutaj właściwie można trochę się przyczepić teraz do tego Federacji Anarchistycznej, że od jakiegoś czasu takie tego typu akcje nie są podejmowane już przez Federację Anarchistyczną. Tak, jeżeli akurat przez przypadek zupełnie <laughs> ktoś z tej Federacji Anarchistycznej mnie słucha, no to po prostu można by było do tego powrócić, bo to był świetny pomysł. Także jeżeli jeszcze raz i ostatni raz powiem to, że jeżeli masz jakiś problem z Radiem Anarchia, posłuchaj, tak? Tak jak jest posłuchaj o anarchizmie, to teraz możemy powiedzieć posłuchaj o Radiu Anarchia. Posłuchaj wykładu, posłuchaj niektórych odcinków. Często tłumaczę tam, że to nic z merytoryką nie ma wspólnego. Także i właśnie tutaj jest problem, nie? To właśnie też o tym mówiłem, że z tym właśnie jest problem. Problem jest z jakąkolwiek aktywnością, nawet ze zwykłym posłuchaniem, co ten człowiek ma tam do powiedzenia w tym radiu. Dobra, nara.